Dzień dobry, witamy ponownie u nas w Białkowie w naszej mini permakulturze. Tutaj leżą zapakowane sadzonki karagany syberyjskiej. Czekają właśnie na wsadzenie, sto pięćset sztuk. Czekają na wsadzenie, będzie nowy żywopłot. Zobaczymy, jak się przyjmą, chociaż to są bardzo odporne rośliny, przetrwały dowóz, przetrwały w garażu przez kilka dni w foliach, także myślę, że się przyjmą ładnie i będzie fajny nowy żywopłot. Tutaj mamy taki też sprzęt, Paweł zespawał taki trójkąt. Będzie łatwo sobie wymierzać, gdzie każdą sadzonkę umieścić w ziemi. A więc zaczynamy.
Roślinki przyjechały do nas z e-centrum ogrodnicze kropka p l i za pięćset sadzonek zapłaciłem sześćset złotych i dwadzieścia pięć złotych za wysyłkę. Opracowałem sobie patent na sadzenie, sadzenie karagany. Otóż mój wspaniały pospawany trójkąt równoboczny trzydzieści stopni, e, trzydzieści centymetrów każdy bok. Kładę sobie przy ostatniej karaganie, biorę sobie taki oto szpikulec, robię sobie dziurkę. Przy jednym narożniku i w drugim narożniku biorę sobie dwie roślinki, sekatorek, trochę skracam korzeń, wkładam dziurkę i przytwierdzam i gotowe. To później całość za, za, albo zakartonujemy, albo zazrębkujemy, żeby roślinki mogły sobie spokojnie rosnąć i żeby nie przerosły ich chwasty. No i w ten sposób w jakieś, ja wiem, piętnaście minut można włożyć taką paczkę karagany, tam po dwadzieścia pięć sztuk jest. Idzie szybko, także może dzisiaj się uda ogarnąć całość.
Wszystkie karagany są już wsadzone. Tutaj Paweł trochę ściął trawy, podsypał je trawą ściętą. Ja później jeszcze je zakartonuję. O, nawet równo wyszły przy siatce. Taki rząd. I on jeszcze skręca na drugą, na drugą stronę tam. Ale zajęło nam to praktycznie cały dzień. Ale już będzie sobie żywopłot rósł. A tutaj Paweł kilka godzin później, po wsadzeniu czterystu sztuk sadzonek karagany, <laughs> jednoczy się z naturą. Nie ma siły ruszyć już żadną częścią ciała.
Teraz zaprezentuję Wam, jak wygląda czterysta sadzonek karagany syberyjskiej. Tutaj część zaściółkowałem trawą z koszenia, ale dzisiaj to nie mam już za bardzo siły ani chęci na koszenie. Jutro skoszę i będę tak stopniowo uzupełniał, żeby mi tu zielsko z zasiadki nie przerastało. Karagana bardzo ładna roślinka. Gdzieś w maju pojawiają się piękne żółte kwiatki, a później owoce. Jeśli chcemy, żeby pełniła funkcję wiązania azotu, to po kwitnieniu musimy wyciąć te kwiaty, bo zaczną pojawiać się owoce, a owoce wyciągają cały azot, który został zmagazynowany w systemie korzeniowym i wtedy ten efekt zanika. O, a tutaj kończy się, kończy się nasz żywopłot na bzie, a ostatni fragment przed siatką zostaną posadzone w ubiegłym roku pęcherznice aż do, aż do złotokapa. Jedną karaganę syberyjską już mamy w ogrodzie, która została zasadzona w ubiegłym roku po to, żeby stanowić źródło azotu dla innych roślin. Powoli sobie rośnie i tak właśnie wygląda.
Wybraliśmy karaganę na żywopłot, bo jest to bardzo fajna roślina, której liście są jadalne i zawierają bardzo dużo białka i tłuszczu, więc można, można je jeść bezpośrednio, a można też nimi karmić kury. Podobno też owoce karagany są jadalne i smakują trochę podobnie jak groszek. Na pewno jak się pojawią owoce, to damy znać, czy są smaczne. Ale na pewno, na pewno lubią je kury. Więc jeśli nie zjemy my, to <laughs> nic się nie zmarnuje. A po takim wysokobiałkowym i wysokotłuszczowym pokarmie kurki powinny znosić dobre jajeczka. Dostaliśmy po znajomości orzecha z wycinki, który akurat przyda się do zazrębkowania kara-, karagany, żywopłotu z karagany, który wczoraj sadziliśmy. Tak wygląda orzech, a właściwie zrębka orzechowa, a teraz idziemy ją wysypać. No, stop.
Dzisiaj sąsiedzi mają jakieś remonty, także trochę nas zagłuszają. A tutaj nasza w końcu wymarzona szklarnia, będzie folia, będzie foliak. Też tą metodą no dig, właśnie bez kopania. Zobaczymy, czy to przyniesie jakiś efekt. To wszystko są eksperymenty, ale z braku czasu szkielet już jest. Dzisiaj dokończę go kartonować. Za chwilę będzie tutaj ładowany kompost, później ziemia ogrodowa, później dojdzie folia, sadzonki już czekają na parapetach. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A tutaj piękna pokrzywa.
Oraz przytulia czepna. Czepia się ubrań. O. Jak taki rzep. Tak wygląda przytulia.
Dobra, muszę iść na
A tutaj cudowności. Mała łąka pięknych mniszków kwitnących. Uwielbiam te kwiatki. My sobie zrywamy na herbatkę. W zeszłym roku zrobiłam z nich wino samych płatków. Trochę mi to zajęło pracy. Mniszki też mają taki mlek, taki w sobie płyn, podobny jak glistnik, jak się go zerwie. Takie białe powinno wypłynąć mleczko. Zaraz muszę się uda pokazać. Wypływa takie białe mleczko. Też jest dobre na kurzajki, różne zmiany skórne i na brodawki. Tylko tego mleczka jest mniej niż ciężko je wycisnąć, niż właśnie w glistniku. O, z tej łodyżki wypływa taki biały, biały sok. Piękne mniszki, pszczółki je bardzo lubią. W zrębkach, kartonach mieszka mnóstwo różnych owadów. Pajączki, najróżniejsze, jakieś żuczki. Naprawdę jest tu, bo wystarczy ruszyć i to wszystko wychodzi ze zrębek. O, mamy go.
O, ale patrz, od razu lepiej.
W kartonach żyje mnóstwo ciekawych owadów. A tutaj wschodzą sobie młode topinambury, czyli słoneczniki bulwiaste. Są zabezpieczone w takiej starej, uciętej właśnie beczce. Jeszcze na kartonach stoją, żeby się w razie czego nie dostały do ziemi, bo nie chciałam mieć topinambura wszędzie na działce. Zobaczymy, czy ile bulów uzyskają w takim. Też są właśnie zazrębkowane. A tutaj wschodzą o młode mięty pieprzowe. Ona się wszędzie rozrasta przez takie podziemne kłącza. To wszystko to są kłącza właśnie mięty zeszłorocznej. Ona tutaj właśnie odbija. A tak wygląda młode przymiotno. Łatwo je pomylić z babką. Na przykład lancetowatą albo tą szerokolistną. Ona ma takie białe kwiatki. Ale tutaj nigdy tak nie dorasta w takiej wysokości, zawsze jest koszone, bo jego jest tutaj na działce ogólnie bardzo dużo przymiotna. Łatwo się ono rozsiewa. A tutaj moje piękne brateczki już niestety trochę przekwitają, ale miały zjawiskowe kolory. Cudowności.
Pszczółki już się zadomowiły.
Jakie szybkie.
A tak wyglądają młode, wschodzące nawłocie. Plaga i bardzo inwazyjna roślina. Też o właściwościach leczniczych, ale wyparła naszą praktycznie nawłoć pospolitą. A tutaj pierwsze kwiaty bobu, kwitnący bób. Wspaniałe, piękne pąki na porzeczce czarnej. Cała jest obsypana pąkami. Pięknie, naprawdę jest coraz piękniej. I tutaj morze kurdybanka w trawie. Wszędzie kurdybanek. Tutaj natomiast siedlisko pokrzyw. Same pokrzywy. Dobre na ściółkę, na herbatki. Nawet można sobie do jajecznicy dodać pokrzywę. Taką młodą. Te górne pędy właśnie. Tutaj gwiazdnica pospolita. Też bardzo odżywcze ziółko, ale dobrze je przed spożyciem zblanszować na patelni. I też nie można jeść jej za często, ale o, tutaj nawet widać na kartonie, ma takie piękne kwiatki, właśnie jak gwiazdki. Chyba dlatego tak się nazywa. I jeszcze tutaj rośnie sobie. Tak właśnie wygląda gwiazdnica. A tutaj zamiast trawy grunt przejmuje jastrzębiec kosmaczek. On wygląda tak jak takie mini, mini mniszki. Jest go naprawdę dużo. Ma takie malutkie właśnie włoski, takie igiełki o na listkach. Tak może troszkę to widać.
A tutaj moje uwielbiane przeze mnie kwiaty kosaćce, czyli irysy w różnych kolorach. Zobaczymy, czy uda im się w tym sezonie zakwitnąć. Już mają całkiem spore pędy. A tutaj wprost gigantyczne pokrzywy i mniszki, naprawdę są ogromne. Trochę to wygląda jak sałata też kompasowa, ale nie wiem, tutaj obok, rosnące na kompoście. Ten kompost pójdzie też pod pomidory, jeśli uda się zrobić szklarnię. Ogromnie tutaj porosły te rośliny na nim. My dziś napracowaliśmy się naprawdę bardzo dużo. Praktycznie cały ogródek już jest obsiany. Jeszcze jedna grządka czeka na rozsady, które są w mini szklarence, więc na razie jest pusta. W grządce zazrębkowanej tujami eksperymentalnie sadzę sobie ziemniaki. Te tuje już w ogóle nie pachną tym tujonem. Jest ich tam niewielka warstwa, pod spodem jest ziemia dobra, więc myślę, że nie będą te ziemniaki jakieś mocno toksyczne. One trochę tam leżały, już zdążyły mocno wyschnąć. No i powoli prace posuwają się do przodu. Nawet szklarnia trochę się posunęła. Mam nadzieję, że do maja zostanie zużyta. O. Paweł jeszcze ostatnie <laughs> szaleństwo z piłą. A ja się żegnam. Do zobaczenia.